Tu nie ma miejsca na przeciętność. Tu znajdziesz najwyższą jakość, najlepsze oferty i produkty, o których śnią miliarderzy, ale tylko Ty możesz je kupić. Każdy artykuł w naszej ofercie to arcydzieło, cud inżynierii, dzieło sztuki użytkowej, które zmieni Twoje życie, zdrowie, a może nawet osobowość. Przygotuj się na najbardziej elitarne zakupy, bo oto wjeżdża nowa oferta produktów, które kupisz tylko w Pieronce. Heinz Tomato Ketchup Clear. Wyobraź sobie ketchup, który wygląda jak woda z kałuży, ale to ketchup. Heinz postanowił pozbawić nas wszelkich kolorów życia i wprowadził przezroczysty ketchup. Po wyciśnięciu z tubki wygląda jeszcze lepiej. Wygląda jak woda po płukaniu pędzla, ale smakuje jak raj. Dodatkowo doskonale imituje żel do włosów. Dwie funkcje w jednej tubie. zero przecinek siedem Clyde. Czysty pędzel. Płyn intymny premium dla mężczyzn. Czysty pędzel, bo przecież każdy facet marzy o tym, żeby jego <clears throat> przepraszam, pędzel był nieskazitelny i błyszczący. Premium, bo zwykłe mydło to dla amatorów. W składzie coś na pewno jest, ale producent obiecuje, że z tym płynem twoje narzędzia będą jak nowe. Nie wiadomo, czy chodzi o szczotki malarskie, czy coś bardziej prywatnego, ale kto by się przejmował szczegółami? Właśnie znalazłeś świętego grala higieny. Pachnie męsko, działa bezlitośnie. I nie pytaj, na co dokładnie. czternaście tysięcy Shironeko. Oto zestaw klocków, który pozwala zbudować absolutnie wszystko. Pod warunkiem, że to coś jest ruiną. Fantastyczny zestaw dla architektów destrukcji i miłośników chaosu urbanistycznego. Dzieci nauczą się kreatywności, a rodzice dowiedzą, jak wygląda codzienna apokalipsa. Kreatywność nie zna granic, a w tym zestawie znajdziesz idealne elementy do tworzenia dramatycznych krajobrazów. Wszystkie klocki są w odcieniach smutku i melancholii, a jedyne instrukcje to rób co chcesz, świat i tak się rozpadnie. pięćdziesiąt dziewięć przecinek cztery cztery trzy osiem Origin Protocol. Ubranie zimowe dla raka. Masz już rękawiczki na zimę? To teraz pora na rakowe skarpety, bo przecież rak to też człowiek, prawda? Idealne na wyprawę tam, gdzie raki zimują, bo przecież każdy zasługuje na odrobinę ciepła w chłodne dni. Te stylowe dzianinowe ocieplacze sprawią, że nawet najtwardszy skorupiak poczuje się jak w raju. Co teraz? Teraz czas na modowe rewolucje w akwarium. siedemset Civic. Lay's Onion and Banana Juice. Kiedy myślałeś, że lejsy z Pieronki już osiągnęły szczyt kulinarnych ekstrawagancji, nagle wjeżdżają z tym cudem. Wyobraź sobie subtelne nuty cebuli, które mieszają się z delikatną słodyczą banana. Idealne połączenie na romantyczny wieczór, prawda? Na pewno twoje kubki smakowe będą krzyczeć o pomoc, ale kto powiedział, że życie ma być nudne? Sok bananowy, bo pomarańczowy był zbyt mainstreamowy. pięć pięćdziesiąt ergo. Buuu.
Zwykłe buty to relikt przeszłości. Oto przyszłość. But nie wiadomo gdzie się zaczyna, nie wiadomo gdzie się kończy, ale wiadomo jedno, to najlepszy zakup w twoim życiu. Pasuje do każdego stylu, od eleganckiej marynarki po spodnie dresowe pożyczone od sąsiada. Idealny but dla ludzi, którzy dosłownie nie mają końca w swojej drodze życiowej. Airwalk Infinity Edition. But stworzony z myślą o tych, którzy biegną do celu tak daleko, że sami zapomnieli, gdzie się zaczynało. W sam raz na maraton między kuchnią a kanapą. dwadzieścia pięć Orchid. Corvin Single Malt Whisky. Ekskluzywny trunek dla elitarnych myślicieli, którzy każde zdanie zaczynają od za moich czasów. Każdy łyk tego nektaru jest nasycony wolnością, kapitalizmem i lekką nutką monarchii absolutnego. Idealny na wieczór przy planszówkach typu rynek wolnorynkowy. Edycja hardcore. Dla prawdziwych twardzieli, bez popity, tylko z manifestem w ręce. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt celu. Czy zwykłe lody waniliowe już ci się nie nudzą? Czas na nowy hit z budki osiedlowej. Lody etanolowe. Każda butelka prosto z przerębla. A wybór smaku zależy tylko od twojej odporności na promile. Wódka cytrynowa dla romantyków, gin z tonikiem dla smakoszy i spirytus rektyfikowany dla tych, co chcą poczuć się jak w alpejskiej lodowej jaskini, ale na kwadracie. Idealne na każdą imprezę, po której już nic nie pamiętasz. sześć czterdzieści dziewięć Ocean Protocol. Michelin dla desperatów. Szughetti to przepis, który powstał z głębi rozpaczy i braku zasięgu na Uber Eats. Tradycyjny makaron? Pff, zapomnij. Zamiast tego patelnia pełna papierosowych petów. Danie, które dymi lepiej niż ognisko harcerzy. Smak? Połączenie popiołu, nikotyny i odrobiny opon. A aromat? Z pewnością odstraszy sąsiadów. Idealny na randkę z kimś, kto już nigdy nie oddzwoni. dwadzieścia osiem przecinek dziewięć dziewięć siedem Audius. Gra Food Simulator V R dwadzieścia sześć. Poznaj innowacyjny świat jedzenia, którego nigdy nie dotkniesz. Wirtualna rzeczywistość pozwoli Ci oglądać steki, burgery i desery, a jedynym problemem pozostaje, że nadal jesteś głodny. Idealne dla tych, co chcą poczuć się jak Gordon Ramsay, ale z budżetem na zupki chińskie. Gra dla pełnoletnich, nie dlatego, że jest brutalna, ale dlatego, że kończysz ją płaczem, będąc dalej głodnym. jedenaście przecinek dwadzieścia dwa Loopring. Nowe przygody Franklina. Seria książek, które zbudują twoje dzieciństwo. Pamiętasz tego sympatycznego żółwika, który uczył się wiązać buty? Zapomnij o tym! Oto nowe przygody Franklina, w których nasz bohater idzie w stronę, której nawet Disney by się przestraszył. Od dramatu rodzinnego przez karierę w kartelach narkotykowych, aż po eksperymenty kulinarne rodem z Amsterdamu. Franklin nie bierze jeńców. dwa sześćdziesiąt ser.
Najnowsze hity Netflixa zgrane na V H S. Pieronka. Tylko tu znajdziesz tak ekskluzywne perełki w jakości sto czterdzieści cztery p. Dla prawdziwych koneserów kina, którzy tęsknią za kasetami V H S i lekko rozmazanym obrazem. Oto kolekcja najgorętszych premier Netflixa w wersji retro. Królowa Elżbieta druga. Fascynująca odpowieść o monarchii, która przełamuje wszelkie konwenanse historyczne. Misie polarne. Dokument, który udowadnia, że w świecie przyrody nie ma miejsca na nudę ani na biologię. E równa się M C kwadrat. Pełna pasji historia wybitnego naukowca, która udowadnia, że geniusz nie zna granic, ani czasoprzestrzennych, ani, ani castingowych. Zapisane z telewizora z klimatycznym szumem taśmy i bonusowymi reklamami środków czystości z lat dziewięćdziesiątych. Prawdziwa perełka dla kolekcjonerów. Cena dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć S U I. Pieronka! Sklep, który wyznacza standardy. Nie musisz się zastanawiać, musisz tu kupować. Nasz asortyment to creme de la creme światowego handlu. Każdy produkt to unikat, który zmieni twoje życie na lepsze i ciekawsze. Więc co teraz? Kurwać! Zapierdaj do Pieronki, głupi chuj, zanim wszystko wykupią, kurwa. Pieronka, dawaj kasę i spierdalaj, kurwa. Jak sobota to tylko do Pieronki, do Pieronki, la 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 la, dawaj kasę i spierdalaj.